Jak podoba Ci się zamysł takiego festiwalu oraz atmosfera, którą można tu poczuć?
Well, I, I just arrived, but I, uh, it, it combines all the three things I love, you know, music, art, and fashion.
Dopiero przyjechałam tutaj, ale to łączy wszystko, co uwielbiam. Muzykę, sztukę i modę.
<laughs> So I think it's great.
Myślę, że to jest świetne.
I was really like, I saw the signs and I was like, yeah, this is what I like.
Widziałam baner i pomyślałam, tak, to jest to, co lubię.
I always think, especially for the arts, it's good to come together, you know.
Zawsze byłam przekonana, że szczególnie dla sztuk ważne jest to, by występowały w różnych formach.
I feel music, uh, fashion, and, and, uh, and, uh, uh, paintings or ballet or whatever, it's all the same thing.
Muzyka, moda, malarstwo, wszystko to jest tym samym.
We are here to give people, to elevate them, to give them, you know, a little bit of relaxation, to give them a little bit of, um, you know, take their minds off bad things and to give them energy.
Jesteśmy tu po to, by uwznioślać ludzi, by dać im odrobinę relaksu, pozwolić oderwać się na chwilę od rzeczy zdecydowanie przykrych i dać im energię.
I think that's such a bonus.
Kiedy robisz piękne rzeczy, łącząc modę, sztukę i muzykę, czyli to, co jest wzniosłe dla ducha, to bardzo ważne, by nie robić tego w samolubny sposób, by znaleźć sposób na pomoc innym.
And I think sometimes when you do beautiful things, you know, like music, fashion, art can be really elevating to the spirit. I think uh, it's very good to not do that on a selfish way, but to also think of other. I hope I, I will stay a little bit because I really wanna see it, but we're dri- uh, driving overnight, so I'm uh, trying to get the crew to stay and, <laughs> and that we can see some, uh, yeah, we're definitely staying, yeah, yeah.
Mam nadzieję zostać tu trochę dłużej, ponieważ chcę to zobaczyć. Niestety będziemy podróżowali nocą, ale na pewno zostanę, by w tym uczestniczyć.